Sponsorem programu są militaria.pl.
Partnerem kanału jest wydawnictwo Bellona.
Partnerem odcinka jest Veto Gaming.
Oblężenie Jadotville długo było uznawane za powód do wstydu. Jednak czy słusznie? Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na materiał o tym wydarzeniu. Żeby zrozumieć to wydarzenie, trzeba cofnąć się do końcówki II wojny światowej. 6 sierpnia 1945 roku z amerykańskiego bombowca B-29 na japońskie miasto Hiroshima zrzucono bombę atomową, którą nazwano Little Boy. Kilkadziesiąt tysięcy ludzi i niemal połowa Hiroshimy została zniszczona w kilka minut. Do tego doszło promieniowanie, które zabijało kolejne osoby w wyniku choroby popromiennej i wzmożonego wzrostu zachorowań na nowotwory. 3 dni później japońskie miasto Nagasaki spotkał podobny los. Bomby zrzucone na Hiroshimę i Nagasaki zawierały uran, który pochodził z kopalń w prowincji Katanga, która była częścią Konga kontrolowanego przez Belgów. To właśnie w Kongu belgijski król Leopold II dorobił się ogromnego majątku na produkcji kauczuku, stosując terror wobec lokalnej ludności. Mimo że Leopold II był suwerenem Konga, to wcześniej wpływy miała tu Francja, dlatego urzędowym językiem był i jest tu język francuski. Katangę ominął los pozostałej części kraju i zasięg władzy okrutnego belgijskiego władcy tu nie dotarł. Odkryte w Katandze na przełomie XIX i XX wieku złoża miedzi, kobaltu i uranu szybko przyciągnęły do tego miejsca europejskich bogatych inwestorów, którzy zakładali na miejscu spółki górnicze albo już byli ich częścią. Kilkanaście lat po zakończeniu II wojny światowej, a dokładnie w 1957 roku, miały miejsce pierwsze wybory do rad miejskich zorganizowane przez Belgów.
Wybory te dotyczyły jedynie trzech miejsc w kraju, a mianowicie Leopoldville, która była stolicą Konga Belgijskiego, oraz Jadotville i Elizabethville, które były miastami w prowincji Katanga. Walka polityczna dotyczyła głównie dwóch obozów. Jedną z nich kierował przywódca Katangi, Moise Tschombe, natomiast drugą Patrick Lumumba. O ile Tschombe działał w imieniu Katangi, tak Lumumba dążył do niepodległości i uwolnienia się od Belgów. W 1959 roku Lumumba został aresztowany za spiskowanie przeciwko władzy na niespełna 3 miesiące. W styczniu 1960 roku Lumumba został premierem, a jego partia zdobyła 25% głosów. Doprowadził on do uzyskania niepodległości Konga pół roku po wyborach. W lipcu 1960 roku Tschombe ogłosił niepodległość Katangi i siebie w roli prezydenta, tak jak zapowiadał rok wcześniej. W kraju zaczął panować bałagan, na co premier Lumumba zareagował, najpierw prosząc ONZ o pomoc wojskową, a następnie Związek Radziecki w tym samym celu. Zaledwie 3 miesiące po wyborach premier Lumumba został zdymisjonowany przez prezydenta Josepha Kasavubu. Organizacja Narodów Zjednoczonych jednak zareagowała szybko na prośbę Lumumby. 14 lipca 1960 roku ONZ powołało misję pokojową dla Konga, którą nazwano ONUC. Lumumba nalegał na jak największy udział żołnierzy z krajów afrykańskich. Z tego powodu w pierwszej kolejności skierowano siły wojskowe z Ghany, Gwinei, Sudanu, Maroka, Liberii, Mali, Etiopii i Tunezji. W kolejnym rzucie skierowano żołnierzy ze Szwecji i Irlandii. W sierpniu 1960 roku pododdziały ONUC składające się z żołnierzy z Maroka, Mali, Szwecji i Irlandii wkroczyły do Katangi. Warto tu podkreślić, że wojska marokańskie miały opinię elitarnych ze względu na służbę wielu żołnierzy we francuskiej Legii Cudzoziemskiej lub kolonialnych wojskach desantowych. Wojska kanadyjskie natomiast dla ONZ były cenne, dlatego żołnierze ci nie brali udziału w akcjach militarnych. Kanadyjczycy natomiast stanowili ważną część logistyki, a do tego znali język francuski. Trzeba także dodać, że za dużą część logistyki odpowiadały tutaj Stany Zjednoczone, pomimo że nie wysłały wojsk do Konga w ramach misji ONZ. 13 września 1960 roku wybuchł pucz w Katandze, podczas którego wiele osób zostało zamordowanych przez ugrupowanie Balubakat. Szczególnie dotyczyło to osób, które były za oddzieleniem Katangi od Konga. Liczba ofiar trwającej rok rebelii nie jest znana do dziś.
W międzyczasie 1 grudnia 1960 roku aresztowany został były premier Konga Lumumba. Podczas przetrzymywania był wielokrotnie bity, a 17 stycznia 1961 roku około godziny 21:40 po przetransportowaniu do Elizabethville został wraz z innymi więźniami rozstrzelany w pobliskim lesie. Podejrzewa się, że Tschombe przyglądał się całej egzekucji. Śmierć Lumumby rozwścieczyła nie tylko ONZ, ale także Związek Radziecki, który twierdził, że stoją za tym imperialiści z zachodnich państw. Władze Katangi dopiero po kilku dniach ogłosiły śmierć Lumumby, a dodatkowo zakomunikowano, że zabójstwo to popełnione zostało przez nieznane osoby, które zamieszkiwały okoliczne wsie. Tym samym utwierdzili swoich zwolenników, że doszło do sprawiedliwego wymierzenia kary. 21 lutego 1961 roku Rada Bezpieczeństwa uchwaliła rezolucję nr 161, w której wezwała do podjęcia kroków w celu ewakuacji z Konga najemników belgijskiego oraz należącego do innych państw personelu militarnego i paramilitarnego, o ile ten personel nie podlegał dowództwu ONZ. Po przyjęciu tej rezolucji siły ONUC rozpoczęły akcję zatrzymywania i usuwania najemników z Konga. Zaczęło dochodzić do starć między siłami ONZ ONUC a siłami katangijskimi, lojalnymi wobec polityków, którzy chcieli oddzielić prowincję od Konga. 28 sierpnia 1961 roku rozpoczęła się operacja o kryptonimie Rampage, która miała na celu wykonanie rezolucji ONZ nr 161 wobec katangijskich najemników. Postanowiono skupić się na Elizabethville, a do przeprowadzenia tej operacji wyznaczono jednostki ze Szwecji, Irlandii i Indii. Akcja ta zakończyła się sukcesem według ONZ i aresztowano ponad 400 osób i to bez potrzeby użycia broni palnej. Mimo pokojowego zakończenia operacji Rampage, media w krajach sympatyzujących z Katangą i wspierające Tschombego określiły Kongo jako kolonię ONZ. Za operację tą, jak i następną odpowiadał m.in. Conor Cruise O'Brien. 12 września 1961 roku rozpoczęła się operacja Mortor. Siły ONUC miały przeprowadzić zamach stanu w Katandze, co miało zakończyć secesję prowincji. Do składu jednostek, które miały działać na zasadzie szybkiego reagowania, dołączono górków z 3. Batalionu 1. Pułku Piechoty Armii Indii. Zakładano też zawarcie sojuszu ze zbrojnym ramieniem przeciwników oddzielenia Katangi od Konga. Operacja Mortor rozpoczęła się 12 września 1961 roku i nastąpiła bez konsultacji z sekretarzem generalnym ONZ Dagiem Hammarskjöldem.
Operacja Mortor miała wydalić z kraju wszystkich najemników europejskich z Konga, jednak siły ONUC napotkały silny opór katangijskich jednostek. Byli to głównie byli francuscy legioniści z rozwiązanego w Algierii pierwszego pułku spadochronowego. Warto tu podkreślić, że odłączenie Katangi od Konga było na rękę także spółkom górniczym, ponieważ pozwalało to na pewną niezależność. Miejscowi natomiast do sił ONZ byli nastawieni wrogo, ponieważ obawiali się nacjonalizacji kopalń i możliwości utraty pracy. Kopalnie bowiem często były jedynym miejscem zatrudnienia dla ludzi mieszkających w Katandze. O'Brien wydał rozporządzenie, aby każdy zdobyty budynek miał wywieszoną flagę ONZ. W ten sposób chciał pokazać działania wobec lokalnej ludności. Wszystko jednak odbywało się na tyle wolno, że oddziały ONUC zamiast zaskoczyć przeciwnika, same musiały się bronić. 13 września 1961 roku o godzinie 7 rano oddziały katangijskich najemników zaatakowały irlandzkich żołnierzy z kompanii A 35 Pułku Piechoty, który skierowany został do Jadotville w ramach operacji Mortor. Była to druga zmiana żołnierzy irlandzkich w Kongu w ramach sił ONUC. Irlandzcy żołnierze zostali zaatakowani w momencie, kiedy większość z nich modliła się na porannej mszy. Cała akcja zbiegła się z informacją o powodzeniu operacji Mortor, co sprawiło, że Irlandczycy nie spodziewali się ataku ze strony Katangijczyków kierowanych przez europejskich najemników. Operacja Mortor miała głównie osłabić morale zwolenników niezależności Katangi. Żołnierzom irlandzkim nie wspomniano natomiast, że podczas przeprowadzenia operacji Mortor indyjscy żołnierze, którzy służyli pod ONZ, dokonali masakry w rozgłośni radiowej Katanga. Co najmniej 25 żołnierzy wrzuciło do budynku granaty. Po wejściu do środka każdemu, kto przeżył, strzelano w głowę. Szybko okazało się, że nie byli to najemnicy, tylko cywile. O'Brien postanowił zatuszować całą sprawę, a gdy o zajściach dowiedział się Tschombe, postanowił nie tylko zaatakować przyczółek ONZ w Jadotville, ale też powiadomić o sytuacji sekretarza generalnego ONZ. Na skutek błędnych decyzji i błędów ze strony żołnierzy, ONZ dokonało zbrodni wojennej. Podczas pierwszych ataków Irlandczycy zniszczyli kilka stanowisk moździerzy, a także stanowisko karabinu maszynowego. Od razu po zakończeniu walk tego samego dnia kompania A dowodzona przez komendanta Pata Quinlana okopała się, podejrzewając, że to dopiero początek starć. Późnym popołudniem Irlandczycy zlikwidowali za pomocą granatnika przeciwpancernego pozycję Katangijczyków, z którego mogli prowadzić bezpośredni ostrzał w budynek, który służył Irlandczykom m.in. jako magazyn. Warto tu wspomnieć, że położenie tego punktu ONZ w Jadotville było nierozsądne. Nie tylko był on wysunięty, ale też można było odciąć drogę grupie, która oczekuje wsparcia lub dostaw.
Drugiego dnia, po ustaleniu między stronami chwilowego rozejmu, Quinlan skontaktował się z burmistrzem Jadotville, proponując zakończenie walk. W odpowiedzi dowódca kompanii A usłyszał, że jeśli nie poddadzą się, lokalna milicja złożona z europejskich osadników przyłączy się do oblężenia. Tego też samego dnia samolot FAT Fouga 170 zrzucił dwie bomby na pozycje Irlandczyków, a następnie ostrzelał je z broni pokładowej. W wyniku nalotu dwóch irlandzkich żołnierzy zostało rannych. Podczas kolejnych prób ataku przy pomocy samolotu ostrzał Irlandczyków z karabinów maszynowych zmusił pilota do podniesienia pułapu. Około godziny 17 Irlandczycy wzięli do niewoli dwie osoby. Zdradzili oni, że Tschombe planuje uwięzić kompanię A i użyć żołnierzy jako karty przetargowej. Tschombe chciał, aby utworzenie Katangi było uwzględnione w rezolucji ONZ. Irlandczycy tego dnia odparli też kilka ataków, a po starciach 14 września mieli trzech rannych żołnierzy, z czego dwóch ciężko. Następnego dnia Quinlan otrzymał informację ze sztabu głównego o planowanym zajęciu przez ONUC mostu Lufira, który był strategicznym miejscem na trasie Jadotville-Elizabethville. Oblężonym żołnierzom zaczęły dawać się we znaki problemy z aprowizacją, a gotowanie nie było możliwe przez ostrzał, który był wznawiany przy zobaczeniu dymu przez Katangijczyków. 16 września nadleciał helikopter ONUC z dostawą wody, jednak było jej za mało dla całej kompanii. Podczas rozładunku pojawił się także samolot, który próbował zniszczyć śmigłowiec z logiem ONZ. Prośba przedstawiona przez burmistrza Jadotville o kolejnym zawieszeniu broni została odrzucona przez Quinlana. Irlandczycy mieli nadzieję, że wsparcie niedługo nadejdzie. Co prawda próby takie były podejmowane przez ONUC, jednak przy moście Lufira oddziały natrafiały na silny opór. Każda próba dojścia także innymi drogami nie przynosiła rezultatu, a siły ONZ nie były w stanie przełamać wrogich oddziałów. 17 września o godzinie 17 w wyniku braku amunicji i aprowizacji dowódca kompanii A zdecydował o kapitulacji Irlandczyków. 25 października 1961 roku irlandzcy żołnierze zostali uwolnieni w wyniku wymiany jeńców, jednak same wydarzenia, szczególnie te dotyczące masakry w radiu, pozostawiły ogromny niesmak w kręgach ONZ. Warto tu też zaznaczyć, że następnego dnia rozbił się samolot z sekretarzem generalnym ONZ na pokładzie, który leciał, aby zobaczyć się z Moisem Tschombem. Obydwoje mieli się spotkać, aby ustalić możliwość zawarcia pokoju. Co do żołnierzy irlandzkich w Jadotville, to sprawę uciszono, jednak wszyscy przeżyli. Przez ponad 40 lat nie wspomniano o tej sytuacji, a żołnierze kompanii A wraz z dowódcą byli uznawani za tchórzy. Mimo że żołnierze zostali przez swojego dowódcę przedstawieni do odznaczeń, nie otrzymali ich, a nawet pojawiły się ostrzeżenia o konsekwencjach w wyniku wspominania o sytuacji w Kongu.
Dopiero w 2004 roku żołnierze kompanii A i ich dowódca zostali oczyszczeni z zarzutów, a także odznaczeni. Pat Quinlan jednak nie dożył tego momentu i zarówno oczyszczenie z zarzutów, jak i odznaczenie otrzymał on pośmiertnie. Po całym tym wydarzeniu powstał nawet film o oblężeniu Jadotville, jednak zebrał on średnie recenzje ze względu na błędy i braki w wyjaśnieniu sytuacji. W samym Kongu kryzys potrwał do 1965 roku, jednak dziś Demokratyczna Republika Konga boryka się ciągle z problemami. Jako ciekawostkę podam tylko, że już po bitwie o Jadotville po stronie Tschombego stanęło także kilku polskich najemników, w tym m.in. Jan Zumbach czy Rafał Ganganowicz. Z mojej strony to wszystko o oblężeniu Jadotville. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał i zapraszam do subskrybowania kanału, a także dawania łapek w górę. Polecam także moją stronę na Facebooku, a także zapraszam Was na serwer Discord. Dziękuję za wsparcie na Patronite i Buy Coffee. Do usłyszenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!
Sponsorem programu były militaria.pl.